Więc witajcie, drodzy fani TDB i świata bramkarskiego. Paweł Kieszek. Paweł Kieszek, bramkarz, który wydaje się mało znany w Polsce, lecz jego marka jest bardzo ceniona w Portugalii i obecnie reprezentuje barwy właśnie portugalskiej Estoril. Wyznam, że zupełnie przypadkowo trafiłem na jeden z jego meczy i powiem Wam, że bardzo, bardzo spodobał mi się jego występ. Ciekawość, <laughs> naturalna ciekawość oczywiście nakazała mi głębiej poszukać. Ściągłem i oglądałem 20 jego występów i wyciąłem najlepsze moim zdaniem obrony. I zanim je zobaczycie, zachęcam Was do obejrzenia tej analizy, w której wykażę taki kunszt Pawła w bramce. Zapraszam.
Jonas, que se movimenta muito bem entre linhas. Aí está ele, pode marcar, atirou no ferro.
Więc znakomity blok w meczu przeciwko Benfice. I co mi się podoba w tej sytuacji jako trener bramkarzy, to wysoka pozycja startowa Pawła. Ustawienie, które pokazuje nie tylko jego odwagę, ale przede wszystkim pewność siebie. Pozycja, która pozwala chronić, co jest kluczowe, przestrzeń przed nim, tutaj, jak i oczywiście przestrzeń za nim, czyli bramkę. Jeśli zawodnik z piłką w tym momencie oddał uderzenie na bramkę, to Paweł spokojnie by zdążył złapać czy wypchnąć futbolówkę. W tej sytuacji następuje podanie do środka i widzimy ustawienie Pawła. I zdradzę Wam, że większość bramkarzy w takiej sytuacji stałaby na linii bramkowej. Lecz Paweł natomiast wykorzystuje ten początek pozycji startowej. Jest blisko przeciwnika i przyjmuje bardzo dobrą pozycję tutaj, aby zablokować futbolówkę. I uwaga, uwaga, to co teraz powiem jest bardzo ważne, a na co nie zwraca się tak naprawdę uwagi. Mianowicie czas na podjęcie decyzji. Od momentu uderzenia piłki na bramkę Paweł ma około, kiedy broni to uderzenie, około 0,3 sekundy na decyzję. Jest to bardzo, bardzo mało. I powiem Wam otwarcie, że jeśli bramkarz broni piłkę w takim czasie, to jest bossem. To jest prawdziwym bossem. Okej. Zdradzę Wam, że zamierzam zrobić więcej filmów z polskimi bramkarzami grającymi za granicą, którzy nie są zbytnio znani. Z tego powodu zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Będzie to też taka moja motywacja. Okej, dziękuję bardzo, pozdrawiam Was serdecznie, miłego oglądania.
Sensacional o defesa que é Jack. O Benfica mais uma vez.